Do jakiej szkoły idziesz?
Michalicki Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych.
A dlaczego akurat tam?
Bo tam jest informatyk.
A chcesz być informatykiem?
Nie. Jaką szkołę wybrałeś?
Głośniej.
Michalicki Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych.
A dlaczego akurat tam?
No bo jest tam mój profil.
Czyli jaki?
Technikum organizacji reklamy.
I co chcesz robić po tym profilu?
Organizować reklamę.
Reklamować się.
Do jakiej szkoły idziesz?
Prawdopodobnie Szczepanik, ale to jeszcze nie jest pewne.
A dlaczego akurat tam?
Ponieważ jest tam technikum ekonomiczne, a chcę zostać bankierem, ponieważ banki zawsze były, są i będą.
Jaką szkołę wybrałeś?
To zespół szkół numer dwa.
Kierunek?
Mundurówka.
Dlaczego?
Bo jest to dobra szkoła. Nie ma za co.
Do jakiej szkoły idziesz?
Wybrałam Michalicki Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w mieście Białymstoku.
A dlaczego akurat tam?
Ponieważ tam miła atmosfera, w Dupli mi się już troszeczkę znudziło, chociaż jest bardzo dobra szkoła, polecam.
Na jaki profil idziesz tam do szkoły?
Mundurowo-administracyjny.
A czemu akurat tam?
Ponieważ yy, w przyszłości chciałabym wstąpić do policji czy gdzieś tam.
Witam cię.
Siema.
Dobry wstęp. Jaką szkołę wybrałeś?
No, wybrałem budowlankę tam na profil techniczny architektury krajobrazowej.
A dlaczego akurat ten profil?
Lubię, no, No, projektować różne ogrody, yy, skarpetki,
budować. Załóżmy?
Dobra, pierdolę.
Do jakiej szkoły idziesz?
Kraftówki.
A dlaczego akurat tam?
Tam jest kierunek, który lubię.
Jak to
O, wierty.
Będziesz wiercił?
Tak.
Jaką szkołę wybrałeś?
Zespół szkół mechanicznych.
Dlaczego?
Dlaczego nie?
No, rozwij swoją odpowiedź. Dlaczego wybrałeś?
No, wybrałem tą szkołę, ponieważ moim zdaniem jest no, dobrze, dobrze ukształtowana, jest tam centrum kształcenia praktycznego nowy. No i ogólnie mi się podoba ta szkoła.
Fajnie, dziękuję.
Do jakiej szkoły chodzicie?
Ja chodzę do Z S K U Krosno, ja do mechanika.
A dlaczego akurat tam?
To jest fajna szkoła, bardzo polecam, fajna zabawa.
Ja, pasja.
Jaką szkołę wybrałeś? Dlaczego do tej akurat uczęszczasz?
Ale
Wybrałem szkołę.
Moja szkoła jest najlepsza. Michaś, nasza szkoła jest najlepsza.
Jednak z bursy zostałem wyrzucony za godzinę nieobecności, dlatego przyjechałem tutaj po raz drugi, aby dołączyć do szkoły do mechanika. Z mechanika zostałem wyrzucony za świadome nieobecności, no ale po trzydziestu nieobecnościach powiedzieli, że mam trzysta, ale dobra. Dlatego znowu przyjechałem tutaj w tym roku, aby zobaczyć, jaką mogę szkołę tym razem wybrać. Tym razem wybrałem szkołę zespół szkół w Iwoniczu.
Dlaczego ta szkoła?
Ta szkoła, dlatego że chodzi tam mój przyjaciel krzywozębny, Paweł Piątyka. I po prostu tam jest ten sam zawód, co był w mechaniku, jak i w bursie.
Jaką szkołę wybierasz i dlaczego?
Em, Zastanawiałem się nad dużym wyborem pomiędzy, ponieważ w Krośnie y, jest tych szkół bardzo dużo, ale najbardziej ciągnie mnie do mechanika, ponieważ uczniowie, którzy przedstawiali mi swoją szkołę, y, powiedzieli, że jest to bardzo pozytywna szkoła, która dostaje dużo dofinansowań z Unii Europejskiej. Y, Jest bardzo dobry. Słyszałem o bardzo pozytywnej kadrze nauczycieli, która jest młoda, a z drugiej strony trzyma niewiarygodny poziom nauczania.
Mamy czas.
Y, Ta szkoła daje mi zawód y, praktycznie od ręki, ponieważ y, cała y, przemysł motoryzacyjny jest bardzo rozwinięty. Jak zresztą możemy zobaczyć, na parkingu mamy bardzo dużo samochodów. Mnie osobiście interesuje lotnictwo, dlatego wybieram się na kierunek lotniczy. Osobiście latam, także jest to szkoła idealna dla mnie. Y, Nie będę się tam na pewno nudził.